Poranek Radia Tok F M.
Witam, Jacek Żakowski, to jest poniedziałkowy, uwaga, uwaga, poniedziałkowy poranek w TOK F M, ale co to za poniedziałek, drugiego maja. Teraz jest pięć minut po siódmej. Jak, jakby to był piątek, będę z Państwem prawie do dziewiątej. Zanim się rozstaniemy, będziemy mieli gości i to jakich. Najpierw będzie z nami pani doktor Katarzyna Michniewska, zwyciężczyni, zwyciężczyni licytacji Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy na poprowadzenie autorskiego przeglądu prasy w poranku Radia TOK F M. Pani Katarzyna zapłaciła aż osiem tysięcy i jest dzisiaj z nami. Witam gorąco, dziękuję w imieniu Wielkiej Orkiestry. Po siódmej dwadzieścia Arkadiusz Cichocki, sędzia Sądu, Sądu Okręgowego w Gliwicach, czyli znany Państwu na pewno już z różnych wystąpień, skruszony członek działający w Ministerstwie Spraw, Sprawiedliwości grupy hejterskiej, znanej jako Kasta lub Antykasta. Po siódmej czterdzieści profesor Adam Bodnar, dziekan Wydziału Prawa Uniwersytetu S W P S w Warszawie i oczywiście były rzecznik praw obywatelskich. Okazja jest dobra między świętem pracy a świętem Konstytucji. I po ósmej komentatorki doktor Anna Materska-Sosnowska, Uniwersytet Warszawski, Fundacja Batorego, Ewa Siedlecka, Polityka i Agata Szczęśniak, Oko Press. Rozstaniemy się, jak mówiłem, przed dziewiątą. I teraz wracam do pani, do naszej gościni, Katarzyny Michniewskiej.
Dzień dobry.
Witam gorąco. Pani Michniewska jest prezeską Ekocyklu, spółki akcyjnej Organizacji Odzysku Opakowań S A. Jest też, jest też strategicznym członkiem Konfederacji Lewiatan i zajmuje się ekologią od lat. Umówiliśmy się, że się jakoś podzielimy robotą. Ja zacznę krótkim tekścikiem o, z przeglądu prasy. Wszyscy, a potem pani, potem ja i zobaczymy, jak to pójdzie. Dzisiaj dzień flagi. Większość gazet o tym pisze. Dlaczego drugiego maja obchodzimy Dzień Flagi? To jest pytanie, które, które pada w Polsce The Times, ale różne warianty tego pytania się przewijają. I powiem szczerze, pierwszy raz od lat mam w Dniu Flagi takie przykre uczucie, że bardzo nie chcę jej wywieszać. Bo jak tylko spojrzę na flagi stojące w piwnicy i czekające na wywieszenie, to przypomina mi się to, co się dzieje na polsko-białoruskiej granicy. Jest mi tak strasznie wstyd. Nawet przez chwilę myślałem, a może powiesić ukraińską flagę. Ale pomyślałem sobie, Przecież to nie chodzi o, o, o państwa, chodzi o stosunek do człowieka, który pokazaliśmy.
Mhm.
Pierwszy raz mam z tym problem. I jest mi strasznie przykro, bo przez lata z dumą wywieszałem. Myślałem sobie, idziemy do przodu. My. Dawaj dalej. Bierzemy tą biało-czerwoną. A teraz, jak na nią popatrzyłem, to aż mnie zwinęło w środku po prostu. No to y, tyle, co w tym, w tym smutnym dniu flagi. Chociaż niby mamy powody do dumy. Czyli tak, jak się Polacy zachowują wobec Ukraińców, wobec uchodźców z Ukrainy. Ale tym bardziej ten rasizm, straszny, nieludzki rasizm wyje. Ta różnica między <laughs> ludźmi, którzy stali się naszymi przyjaciółmi, bo są też wrogami Putina, a ludźmi, którzy nie stali się naszymi przyjaciółmi, chociaż są w potrzebie.
Mhm.
Bo tak się nieszczęśliwie złożyło, że nie są wrogami Putina. Pani, e, pani doktor, bardzo proszę, pani kolej.
Myślę, że mogę ekologią tutaj pogodzić wszystkich, bo ekologia jest, myślę, tematem takim bez barw krajowych, politycznych i tutaj no, ta moja rola w tym dzisiejszym dniu była taka, żeby przejrzeć, przejrzeć prasę pod kątem tego, co jest publikowane na temat ekologii. No i co udało mi się ciekawego znaleźć, to trochę informacji na temat psychologii ekologii i taki artykuł, wywiad z Natalią de Barbaro, który mówi o tym, że bez względu na to, jak wiele wiemy o ekologii, jak bardzo jesteśmy zaangażowani, każda najmniejsza próba działania na rzecz ochrony środowiska jest bardzo istotna i każda najmniejsza się liczy, więc to może byłaby taka zachęta, bo musimy pamiętać, że w tym całym cokolwiek, cokolwiek, najmniejszy gest, nie trzeba e, totalnie nie jeść mięsa, wystarczy zacząć od tego, żeby e, go redukować, nie trzeba totalnie w stu procentach segregować odpadów, wystarczy, że podejmiemy jakąś próbę, wystarczy, że tylko zaczniemy segregować chociażby papier.
Mhm. Czyli rób ta cokolwiek.
I takich przykładów tutaj albo plastik, albo możemy zacząć unikać plastiku, który jest szkodliwy dla naszego zdrowia w niektórych obszarach naszego życia.
Albo plastik.
Więc tutaj pani Natalia podkreśla, że warto się nie poddawać, warto próbować i warto e, drobnymi krokami.
Czyli jak, nawet jak ktoś nie może ustawić siedmiu y, koszy na śmiecie w domu, prawda, żeby wszystko od siebie oddzielić, y, to niech ustawi chociaż dwa. Może trzy się zmieszczą.
Dokładnie, nie przejmu- nie przejmujmy się tym, że Japończycy mają trzydzieści cztery. My możemy, tak, naprawdę.
Naprawdę?
Są takie sytuacje, w których segregują na trzydzieści cztery frakcje, oddzielając różnego rodzaju kapselki i, i czytając bardzo precyzyjnie, co jest napisane na opakowaniach. My na szczęście musimy mieć tylko pięć koszy i, i myślę, że jest to do zrobienia.
No, zależy ile kto ma metrów w, w domu, prawda, bo w mikrokawalerce siedmiometrowej trudno siedem koszy ustawić.
No to wtedy trzeba redukować, wtedy filozofia zero waste, żeby produkować jak najmniej.
Czy pięć. A, no tak.
Zawsze jest jakiś sposób.
E, super. E, to jest tekst, e, rozmowa z Natalią de Barbaro w Newsweeku.
W Newsweeku, tak.
E, to teraz, e, teraz ja. E, bardzo ciekawy tekst, na który chciałem zwrócić uwagę w Gazecie Wyborczej, Humanitarna misja papieża, tekst Bartosza Chlebowicza z Florencji. Dlaczego ważny? Bo okropna jazda na, na Franciszka, że nie powiedział Putinowi, no i tych wszystkich brzydkich słów nie użył, prawda, których powszechnie używamy wobec, wobec Putina.
Za późno. Mhm.
I w tym tekście, który jest naprawdę olśniewający, informacyjnie <laughs> olśniewający, mamy wytłumaczenie, skąd ta ostrożność. Bo cały czas Watykan z wielkim wysiłkiem prowadzi próby ratowania ludzi z terenów zagrożonych przez Rosjan. W, próbuje przekonać cały czas patriarchę Moskwy z pewnymi skutkami. Nie jest tak, że nic nie osiągnął. Oczywiście osiągnął dużo mniej niż chciał, jak się łatwo zorientować, ale jak się przeczyta ten tekst, to widać, jak idiotyczna, jak płaska jest ta cała jazda na Franciszka, że on taki, prawda, nagle cyniczny, że w ogóle gorzej niż w czasie drugiej wojny i tak dalej. Bardzo Państwa zachęcam. Dzisiejsza Gazeta Wyborcza, strona siódma, humanitarna misja papieża, tekst Bartosza Chlebowicza. Pani doktor.
No ja mam kolejną taką ciekawostkę, nauka o klimacie, też bardzo istotny temat, element. Okazuje się, że są państwa, które będą naukę o klimacie wprowadzać jako obowiązkowy przedmiot do szkół, a nawet tutaj mamy taką decyzję sekretarza do spraw edukacji, który zdecydował się, że będziemy mieli egzaminy z nauki o klimacie w dwa tysiące dwudziestym piątym. Takie, takie egzaminy pojawią się w Wielkiej Brytanii, więc być może jest to jakiś pomysł też dla nas, wskazówka, że są to na tyle istotne tematy, że powinniśmy również takie przedmioty wprowadzać.
Ojej, zamiast tego, co pan minister wprowadza? <laughs> Hit.
Zamiast, to zamiast tak, jak najbardziej zamiast.
To by był hit. Hmm. No, wie pani, to jest niez, niezła rada, bo jak się zmieni władza, wszyscy będą się zastanawiali, co zrobić z hitem. A tu bardzo proszę, można włożyć ekologię po prostu i już.
Ja myślę, że ekologia też jest taką dziedziną, gdzie bardzo dużo się domyślamy, jest bardzo dużo właśnie tej ekościemy, o której też Unia Europejska zaczyna nad tym pracować, żeby konsumenci i mm, przede wszystkim też przedsiębiorcy wiedzieli, co robić. Każdy, każdy chce być eko, chce robić dobre rzeczy, chce walczyć z ociepleniem klimatu, natomiast przynajmniej tak deklaruje.
Tak mówi przynajmniej.
Natomiast brakuje nam trochę tych wskazówek, brakuje nam tych konkretów, co można zrobić faktycznie, żeby sytuacja się zmieniła.
Też ciągle regulacji trochę brakuje, prawda? Bo to, że mamy napisać na jakimś towarze, że jest bio, dużymi literami, na przykład, albo że jest eko.
Albo samo wprowadzenie biotworzyw bez wprowadzenia systemu segregacji tych biotworzyw też jest problematyczne. Co z tego, że mamy jakiś już surowiec, który mógłby być pozytywnie oceniany, skoro nie mamy zasad i sposobu jego wysegregowania.
Półtorej minuty nam zostało, pani doktor. To y, może skończymy z przeglądem i pogadamy jak człowiek z człowiekiem przez chwilkę?
Bardzo chętnie.
Jak to się u pani zaczęło z tą ekologią?
Z tą ekologią zaczęło się u mnie w dziale logistyki, czyli tak bardzo prozaicznie, gdzie byłam odpowiedzialna za planowanie produkcji. I wówczas w dwa tysiące drugim roku w Polsce weszły przepisy, które, które mówią o tym, że powinniśmy segregować odpady, powinniśmy liczyć to, ile wprowadzamy na rynek i powinniśmy poddawać je recyklingowi. I tak to się zaczęło. Natomiast jest coś takiego jak obowiązek publicznych kampanii edukacyjnych, który bardzo, bardzo mnie tutaj zaciekawił i, i jakieś takie też, mimo że jest to ustawowy obowiązek, mam takie poczucie i chęci też realizowania tej misji społecznej. I w tej publicznej kampanii edukacyjnej jest bardzo dużo ciekawych możliwości i form edukowania. No i w wyniku takich dwudziestu lat różnych rodzajów projektów, udziałów w akcji, festynów, warsztatów wypracowaliśmy formę, jaką jest teatr ekologiczny.
No,
No i w miniony piątek była premiera pierwszego spektaklu na żywo. Był to plastikowy cyrk doktora Dolittle, w którym, w którym właśnie mówimy o plastikach. Bardzo dużo też tutaj prze-
dlaczego my nic o tym nie wiemy?
Serdecznie zapraszamy na spektakle.
Gdzie was można znaleźć?
Można nas znaleźć na warszawskiej Białołęce. Jest to pierwszy na świecie teatr ekologiczny. Um, Jesteśmy w Warszawie na Białołęce, także myślę, że dla słuchaczy dosyć blisko.
Bardzo dziękuję. Doktor Katarzyna Michniewska, zwyciężczyni licytacji autorskiego przeglądu prasy w Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy. Jeszcze raz bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Tylko niech nam pani powie, dlaczego akurat ten, tę ofertę pani wybrała?
Dlaczego te? Z fascynacji um, prowadzącym, e, z chęci e, poznania pana redaktora i z szacunku do pana pracy.
O, o. Bardzo, bardzo dziękuję. Nie wiedziałem, że taka będzie odpowiedź. Myślałem, że jakaś będzie, że tak powiem, mniej krępująca. Bardzo dziękuję pani, <laughs> bardzo dziękuję pani doktor. Debiut wypadł. Maciek Jarząb pokazuje, że na piątkę. Bardzo dziękuję. Za chwilę, za chwilę Arkadiusz Cichocki, sędzia Sądu Okręgowego w Gliwicach.
Poranek.